Dobra, dzisiaj gramy w chowanego. I dzisiaj gramy. Mapę będziemy wybierać na sam koniec. Na sam koniec będziemy królami. Teraz zobaczymy, się poszukiwać. To będzie oby nie ja. Prawie byłem ja. Ktoś blondyna zostanie poszukiwaczem. Kto teraz będzie? Na całe szczęście nie obok mnie. Idziemy się chować. Gdzie możemy się schować? O, już nadszedł pomysł. Gdzie możemy się schować? Nadszedł mi już pomysł. Gdzie się schowamy? W bardzo oszukanym miejscu. A zastanawiacie się, gdzie się schowamy? Proste. Każdy by się schował pod łóżkiem. To jest moja ulubiona kryjówka, wam powiem. Nie znajdą. Nie znajdą. Jeden więzień już jest uwięziony. Szybko. Szybko. O, obejrzymy. Jeden poszukiwacz tam sobie siedzi. Teraz już tak drzewa. Jestem ciekawy, co teraz ci poszukiwacze robią. Zobaczymy sobie. A ci poszukiwacze mnie raczej nie znajdą. O, zapomniałem już. Zapomniałem już, że to jest bardzo ryzykowne, że, nie, że ani o krok nie ruszymy się z miejsca. Cyk.
Wymyśliłem sobie taką trasę. Cyk i cyk, cyk, cyk i cyk. Jest jeszcze tyle czasu. Nie za dużo czasu zostało. Tym poszukiwaczom. Nie za dużo, więc muszę się spieszyć. Poszukiwacz. Raczej mnie nie znajdą. Easy. Easy jest. Popatrzymy sobie na tych poszukiwaczy. Sobie my popatrzymy właśnie, co on robi. Poszukiwacz. E, mi się tak nudzi. Mi się tak nudzi, jak siedzę w tej kryjówce, że aż trochę się poruszę. No, wam zrobię. A niam niam! A niam niam zrobiłem po prostu. Teraz zobaczymy, gdzie on jest. Aha, może być. O, może jest. Wyjdę z gry. I cyk, za drewno. To był mój najlepszy. Nie widzą mnie. Ani jeden do mnie nie idzie. Wygraliśmy! Zagrać no mogliśmy. Nawet się pokazuje i zrobię am, am, am! Ta rundka była super. Super to było. Teraz następna jaka będzie mapka? Nie, w sumie teraz my sobie wybierzemy. My wybieramy.
Nie, sender. Nie grawitacja. Wybraliśmy my sobie. Wybraliśmy. Ja co będzie losowo wybiera? Samek. Aha, samek jest. To jest tutaj tych. Powiem wam teraz. Mam zero procent szans. Zostałem poszukiwaczem. Jestem poszukiwaczem. Wiedziałem. Poszukiwacz. To jestem ja. Nie wiem, czy kogoś w ogóle znajdę. Mogłam jednak na dwie osoby wziąć, a nie na jedną osobę. Poskaczę sobie jak króliczek. A jak chcesz mnie mieć znajomych widzów, no to zostaw łapkę i suba. Bo wbijamy, bo wybijamy sto tysięcy subskrypcji. No to wtedy, no to wtedy będą o wiele lepsze odcinki i z bardziej szalonych gier. O, to nie będzie takie łatwe. Ja wam powiem. Zbyt łatwe to nie będzie. O! Jedna, cyk. Jedna znaleziona. I druga musi być. Co tak wolno?
Złapałem ją. Na całe szczęście. Sorry, że za długo nie mówiłem, bo idziemy sobie już. Tutaj. I tu! Znaczy. Da. Zobaczę, czy ktoś jest. O, dwóch. Dwóch ludzików. Czy to jest za hajsik? Idziemy moją ulubioną kryjówkę sprawdzić, którą nawet ja lubię. Sprawdzimy ją sobie. Idę. Nikogo nie ma. Dostałem porobione. Idę sobie tu. Tutaj. O, ja spadam! O, ja spadałem. Przed chwilą. Idziemy sobie na samą... Kto spadł? O! Ktoś. Złapałem kogoś. Nie dość, że na komputerze, na tablecie by mi szło o nieskończoność razy lepiej. Teraz nieważne. Mój drogi widzu. Musimy sobie tu! Skaczę jak... Nie. Sobie by tu skaczemy. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Napiszcie mi w komentarzu. Została mi nie dość jedna minuta.
To ich nawet nie potrafię znaleźć. Chcę, żeby ktoś zrobił chociaż jedno. Chcę, żeby ktoś zrobił chociaż to. Niam, niam, niam. Zrobicie ktoś. No to może widzowie, jak mają arbuza ze sobie. No to zrobicie. A niam, niam, niam. Gdzie on? O! A potem a niam, niam. Wam powiem, idziemy sobie już tu. Nikogo raczej nie znajdę. Zobaczę chociaż kryjówkę. Ho. Nawet jej nie zdążyłem. I pa widzowie, kończymy teraz film. Pa! Coś jest nie tak.